Zanim przejdziemy już do konkretnych ćwiczeń, na początek kilka informacji, jak w ogóle się rozciągać. Takich praktycznych, to teoretycznych, ale bardzo ważnych dla praktyki rozciągania e, informacji, które są kluczowe do tego, żeby mięśnie, żeby rozluźnić mięśnie i powięzi, żeby to było efektywne. Pierwsza rzecz to jest siła rozciągania. Jaka powinna być siła rozciągania? Czy podczas rozciągania mam czuć dosłownie rwanie mięśni, czy to ma być dosłownie delikatne, bardzo delikatne odczucie rozciągania? A więc jeżeli chodzi o siłę rozciągania, to lepiej zrobić mniej niż więcej. O co chodzi? W momencie, kiedy dojdę do uczucia rozciągania i to uczucie jest bardzo natężone, nasilone, mogą się pojawić w trakcie rozciągania e, parestezje, czyli takie uczucie drętwienia, mrowienia, takich mrówek w okolicy rozciąganych struktur. I to nie jest zbyt dobre odczucie. Dlaczego to nie jest zbyt dobre odczucie? Dlatego, że w momencie, kiedy rozciągamy e, e, daną grupę mięśniową, to również e, rozciągamy, tak jakby wydłużamy wszystkie struktury, które są w tych bruzdach międzymięśniowych. Takimi strukturami są również nerwy. Czyli to, że rozciągamy mięśnie, czyli dojdziemy do, do odczucia rozciągania, to nie znaczy, że tylko i wyłącznie rozciągam mięśnie. Tam są jest też wiele innych struktur, powięzi, tam są też naczynia krwionośne, tam są też nerwy. Teraz uczucie takiego drętwienia, mrowienia, mrówek, nawet zaburzenia czucia w trakcie rozciągania może być wywołane niedostatecznym ukrwieniem nerwów. W momencie, kiedy rozciągam na przykład nerw, to również mogę tak jakby wydłużać, rozciągać naczynia krwionośne, które ten nerw zaopatrują w krew. Dlatego też odczucie rozciągania, uczucie rozciągania ma być dość wyraźnie odczuwalne, ale ma być nawet przyjemne i broń Boże bez żadnych parestezji, bez żadnych zaburzeń czucia, bez żadnych mrowień, mrówek i tym podobnych odczuć. Jeżeli mam takie odczucie, to zmniejszam To wychodzę z pozycji rozciągania, zmniejszam po prostu zakres tego rozciągania, tak? To jest pierwsza rzecz, czyli jeszcze raz, odczucie ma być wyraźne, odczucie rozciągania ma być wyraźne, ale nie za mocne i nie wchodzę w żadne właśnie tego typu rzeczy, typu mrówki, jakieś yy, odrętwienie w trakcie rozciągania. Kolejna kwestia, czas rozciągania. Bardzo ważna kwestia. Jaki powinien być czas rozciągania? E, trudno po- powiedzieć. E, jedne źródła mówią, że aby rozciągnąć daną grupę mięśniową, powinniśmy poświęcić nie mniej niż jedną minutę. Na przykład w trzech seriach. E, inne źródła mówią, że aby wydłużyć faktycznie tkankę mięśniową, czyli żeby ta tkanka mięśniowa tak jakby się nadbudowała, czyli żeby ona była dłuższa po ćwiczeniach niż przed i trwale dłuższa, to trzeba poświęcić na rozciąganie około siedmiu minut dziennie przez okres miesiąca. No to jest bardzo trudne. To jest bardzo trudne. Wiem z własnego doświadczenia, że z reguły jak się rozciągamy, no to rozciągamy się po pierwsze niechlujnie, po drugie krótko, za krótko. Teraz jest pytanie, czy ćwiczenia rozciągające będące krótsze niż te siedem minut mają sens? Uważam, że mają sens, prawda? Bo po pierwsze różne grupy mięśniowe są różnie napięte, są w różnym stadium przykurczu, a po drugie nie zawsze, aby się komfortowo czuć, aby się lepiej poczuć, aby wyjść z bólu, potrzebujemy faktycznie wydłużyć mięsień. Niekiedy potrzeba go po prostu tak jakby rozluźnić, dać mu mm, poprzez to rozciąganie lepsze ukrwienie, aby te tkanki były bardziej rozluźnione. A więc e, wracając do naszej grupy kulszowo-goleniowej, czyli do tych mięśni po tylnej stronie nogi. Jest to grupa, która z reguły jest bardzo napięta. U prawie wszystkich osób, z którymi miałem do czynienia w swojej pracy, e, zaobserwowałem wzmożone napięcie mięśniowe w grupie kulszowo-goleniowej. I akurat tej grupie mięśniowej, no nie, nie tylko tej, ale również tej przede wszystkim trzeba poświęcić czas. Nie będę Wam od razu pokazywał ćwiczenia, które trwa siedem minut na jedną nogę.
Ale takie Wam też pokażę i absolutnie zalecam, będę zalecał jego wy- wykonywanie. Ale pokażę was, pokażę Wam również ćwiczenia mniej angażujące nasz czas niż te siedem minut. To była druga kwestia, czyli czas rozciągania. Trzecią kwestią jest pozycja podczas rozciągania. Już ostatnia kwestia. Słuchajcie, pozycja podczas rozciągania ma być po pierwsze pozycją mm, wygodną, czyli ja mam się czuć komfortowo. Rozciąganie ma być dla mnie czymś komfortowym. Oczywiście będę odczuwał jakieś mm, może nie, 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 nieprzyjemne niekiedy odczucie, bo jednak jak wchodzę w rozciąganie mięśnia, w wyraźne rozciąganie mięśnia, no to nie zawsze jest to super komfortowe, ale mój mózg tak jakby podświadomie wie, że to jest dla, dla mnie dobre. Oczywiście nie mówię tutaj o tych odczuciach, o, o których mówiłem wcześniej, o tych parestezjach, drętwieniach, bo w to oczywiście nie wchodzimy, tak? Ale pozycja ma być dla mnie po pierwsze wygodna. Po drugie, pozycja ma wymuszać rozciąganie danej, danej grupy mięśniowej, tak? Czyli jeżeli ja chcę rozciągnąć mięśnie po tylnej stronie nogi, prawda? No to muszę przybrać taką pozycję, żeby już ta pozycja wymuszała rozciąganie. Czyli ja nie mogę się zgarbić, bo jeżeli ja mam ta, nawet, yy, nazwijmy to w cudzysłowie, kifozę tutaj w lędźwiowym odcinku, no to to mi nie wymusza rozciągania grupy kulszowo-goleniowej. Ja muszę się wyprostować, ja muszę mieć proste kolano, tak? Noga nie może być zrotowana, tylko mniej więcej w pozycji pośredniej. A więc pozycja wygodna i pozycja wymuszająca, już sama w sobie wymuszająca rozciąganie tej grupy mięśniowej, którą chcemy rozciągać. Ostatnia bardzo ważna rzecz z teorii rozciągania, o której bym zapomniał, to jest rozciąganie bierne versus rozciąganie aktywne. Jest to taka moja robocza nazwa. Nie, nie spotkałem się z takim nazewnictwem stricte, takim nazewnictwem w literaturze, dlatego no, roboczo nazwałem to rozciąganie biernym i aktywnym. Bierne rozciąganie, bierne rozciąganie jest to rozciąganie, w którym po dojściu do odczucia rozciągania jestem w tym odczuciu przez x czasu. Nie aktywizuję mięśnia.
Z kolei rozciąganie aktywne to jest rozciąganie, w którym po dojściu do odczucia rozciągania aktywizuje rozciągany mięsień bądź rozciąganą grupę mięśniową poprzez skurcz izometryczny. Jest to skurcz, który aktywizuje mięsień, który napina mięsień, ale nie skraca jego długości. Wszystko Ci będę jeszcze tłumaczył na bieżąco, jak to robić w kolejnych filmach. Pytanie, które, które rozciąganie jest lepsze, bierne czy aktywne, to zależy. Niemniej polecałbym Ci mm, stosować rozciąganie aktywne zawsze wtedy, kiedy jest to możliwe. Są pewne pozycje, w których jest to ciężkie do zrobienia, ale tylko w takiej pozycji, w której jest to możliwe, to będziemy stosowali aktywne rozciąganie.